Witam was, tu DamiXD1000, to jest mapa Survival Games. Teraz się będę śpieszył. Biegniemy, mamy 20 sekund bez PvP. Bierzemy wszystko, co się da ze skrzyń. I wiejemy, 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 wiejemy. Szybko, kuźwa, napierdalamy. Ja pierdolę, uciekamy. Kurwa, ta mapa jest pełna tych jeszcze też. Jest pełna skrzynek, to nie wiem, gdzie będą, gdzie skrzynki. What the fuck, uciekamy. Na Survival Games są tylko 4 osoby. Niestety, no jak na razie, ale jak no, będzie więcej, to na pewno nagram. To jest odcinek pierwszy tego Survival Games naszego. No ja to nagrywam tak jak Vertez, No Life i Pabel. Których kanały ich też polecam. Chyba się wrócę tam i będę ich atakował. Mi się wydaje. Trochę sobie coś zjem, no bo... Okej, a nie ma gdzieś tutaj, wiecie, może jakiś drzewek ze skrzynkami? Dobra, no możemy już tak sobie na spokojnie. To ja mogę niszczyć, okej, ale wolę nie niszczyć, no bo w końcu to Survival Games i ja wolę tak nie niszczyć, ale mam no nawet spoko eku. Chyba będę się wyróżniał od innych. No, tam pozostało trzech playerów. Na spawnie się pewnie biją, no to wracamy na tego, tam na spawna. Co wy na to? Okej. No to lecimy. Ich tam no, pozabijać i spróbuję być pierwszą osobą, która ich wszystkich poddała, jak na razie. Ale to jak na razie były 4 osoby, więc nie ma się z czego cieszyć. No jak mówiłem, jak będzie więcej ludzi na Survival Games, to oczywiście wiecie. Ja to nagram, będzie ok, będzie spoko. Ja się chyba zgubiłem. A gdzie jest spawn? Rybki. Jest! Yeah! Dami rządzi. Leci, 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 lecisz, lecisz. Tam może będą skrzynki jakieś. Lecisz, Dami.
Oby tutaj były jakieś skrzynki. Nie ma. No nagrywam w 30 FPS-ach. Nie mam. Kuźwa. Sorry, że tak klnę, ale ta mapa jest taka. What the fuck? What the fuck? Przegraliśmy! Ja pierdolę! No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, dawajcie łapki w górę i do zobaczenia w następnym Survivalu Games. Uuu, mam diamentowe eku, prawie że. No to pa pa!